Hej kochani, to ja, antyszczep. Tak nas nazywają pieszczotliwie. Nie, nie jestem antyszczepem. Jestem matką rozsądną, matką, która przeżyła tragedię. Nie jedną, a dwie. Powiem Wam dzisiaj pokrótce historię mojej Julii. Tym razem nie Oli, której już nie ma niestety wśród nas, ponieważ zmarła w wyniku ataku padaczki. Padaczki lekoopornej, której nabawiła się przez błędną kwalifikację do szczepień. To już wiemy, to już było, przejdźmy do Julii. Cóż się wydarzyło? Julia urodziła się jako wcześniak. trzydziesty szósty tydzień ciąży. Miała zespół zaburzeń w oddychaniu, miała niewydolność oddechową i miała również zapalenie płuc wrodzone. Julia urodziła się w nocy. Na szczęście nie zaszczepili ją jej w pierwszej, pierwszych godzinach życia, z tego powodu, że właśnie była stękająca. I jej stan według mnie był niestabilny. Cóż się dzieje dalej? W pierwszym dniu życia miała zrobiony szereg badań. Przede wszystkim R T G płuc, które wykazało, już Wam czytam, przepraszam bardzo, muszę wziąć kartkę do ręki, bo mam absolutnie pełną dokumentację medyczną z tego całego okresu noworodkowego. Napisane jest wyraźnie: cienie drobnoplamiste rozsiane w obu polach płucnych o charakterze zmian zapalnych. Zapalenie płuc. Cóż się dzieje dalej? D-dimery. Norma do pięciuset. Julia miała cztery tysiące, przekroczona norma ośmio-, ośmiokrotnie. O czym D-dimery świadczą? O stanie zapalnym, o obrzękach, które Julia miała ewidentnie. Cóż się dzieje dalej? Julii robią U S G głowy. W U S G głowy co się okazuje? Są wylewy dokomorowe drugiego i trzeciego stopnia. Dziecko w dalszym ciągu oddycha jeszcze samodzielnie, jest w inkubatorze, ma podawany tlen, natomiast oddycha sama. Co się dzieje dalej? Pomimo tych czterech rzeczy, o których Wam teraz powiedziałam, pomimo tego, że stan w dalszym ciągu się nie poprawiał, Julia została pod osłoną nocy przez jakąś idiotkę bądź idiotę zaszczepiona. Czym? W Z W B Euvax B U V A seria zero dziewięć zero jedenaście. Chyba się nie pomyliłam, tak jest przynajmniej napisane w karcie. Co się dzieje dalej? Stan Julii po tym nocnym zaszczepieniu zaczął się diametralnie zmieniać. Nie na lepsze niestety, na gorsze. Zaintubowano dziecko. Dziecko przestało samodzielnie oddychać. Walczono o jej życie. Julia była umierająca. Stwierdzono nadciśnienie płucne, z którego nie wychodzi mniej więcej osiemdziesiąt procent dzieci. Nie wychodzi, czyli umiera. Informowano mnie o tym. Mówiono, że nie wiadomo jak będzie, że stan Julii jest skrajnie ciężki. Znaleziono na szczęście szpital, w którym był oscylator, który to miał Julię uratować. Przewieziono tam Julię, natomiast przed przewiezieniem co? Ochrzczono dziecko, ponieważ miało nie przeżyć transportu.
Więc ja się pytam lekarza, jednego, drugiego, pięćdziesiątego, setnego i tego, który będzie procedował ustawę. Czy można zaszczepić dziecko z zapaleniem płuc? Nie słyszę? Nie? A dlaczego nie? Bo nie można, bo nie można zaszczepić dziecka z aktywną chorobą, z aktywną infekcją. To dlaczego zaszczepiono moją Julię, ja się pytam. Zaczytałam sobie troszkę, poczytałam sobie trochę w internecie na ten temat. Yy, doktor Google mi powiedział, że szczepienie należy odroczyć w przypadku, czytam, niestabilnego stanu klinicznego dziecka, który może wynikać na przykład z wrodzonego zakażenia lub innych zaburzeń związanych z patologią ciąży i porodu. Więc ja się pytam, dlaczego zaszczepiliście moją Julię w pierwszej dobie życia? Spotkamy się w sądzie i może na, ten, na, ten, na to pytanie mi odpowiecie. Natomiast tymczasem mam gorący apel do tych wszystkich ludzi, którzy będą, przepraszam, procedować tą ustawę, która jest obecnie w Sejmie. I do tych wszystkich mediów, które robią z nas idiotów, kompletnych idiotów, z takich matek jak ja, które nie dlatego, że nie szczepią, bo taka jest moda, bo nie szczepię, bo nie szczepię. Nie szczepię dlatego, że wydarzyły się u mnie w rodzinie dwie tragedie, dwie na dwoje dzieci. Ja bardzo proszę o to, żeby w tej ustawie przede wszystkim dbać o bezpieczeństwo naszych dzieci. I o to, żeby tak obostrzyć warunki, które lekarz musi spełnić, żeby zaszczepić dziecko, do maksymalnej ostrożności, ponieważ tylko to może dać jakąkolwiek gwarancję, jakąkolwiek ochronę na to, że tym dzieciom się nie będzie działa żadna krzywda. Trochę, że tak powiem, tutaj może nad wyraz skoloryzuję żadna krzywda, ponieważ jak ktoś poczyta piśmiennictwo, to wie, cóż się może wydarzyć. Natomiast ja bardzo po prostu, ja bardzo proszę o to, żeby ci wszyscy procedując tą ustawę maksymalnie zaostrzyli ostrożność przy kwalifikacji dzieci do szczepień, żeby nie dochodziło do takich tragedii. Ja na temat historii mojej Julii mam absolutnie dokładną dokumentację medyczną z godzinami. Mam wszystko skserowane ze szpitala i jak ja sobie to zaczęłam teraz czytać, to krew mi jasna zalała, kiedy godzina po godzinie analizowałam sobie, co się działo z Julią, że ona jeszcze oddychała samodzielnie, że ona była w miarę dobrym stanie pomimo tego zapalenia płuc, pomimo tych wylewów dokomorowych, pomimo tych dedimerów, pomimo tej prokalcytoniny. Dlaczego ją zaszczepiliście? Dlaczego?
Nie wiem, co się będzie dalej działo z tą ustawą. Nie wiem, w jakim, w jakim kierunku pójdzie tutaj ta cała nagonka medialna. Mieliśmy być teraz najbliższy poniedziałek w T V N na, ży- na żywo. O, na żywo. Tego się boicie. Boicie się nas na żywo, ponieważ wtedy nas nie wytniecie. Nie spowodujecie tego, że zamkniecie nam buzię i my przestaniemy krzyczeć. Będziemy krzyczeć o tym, że lekarze popełniają błędy kardynalne. Błędy, za które nie biorą żadnej odpowiedzialności. Moja Julia żyje. Cudem przeżyła. Będąc na ojomie, ja miałam jej nie głaskać, ja miałam jej nie dotykać, ja miałam jej nie czytać książeczek, bo po co? Przecież to będzie roślinka. To cud, że Julia żyje i to cud, że Julia ma tylko autyzm atypowy. Tylko. To nic, że ja przez dziewięć lat jeżdżę z nią po różnych terapiach, po psychologach, po różnych ośrodkach, które starają się dziecku pomóc. Być może tego by nie było, gdyby ten cały kalendarz szczepień był skonstruowany inaczej. Dlaczego tylko w dwóch krajach europejskich szczepi się w pierwszej dobie życia? Przesunięcie tego szczepienia o trzy dni coś zmieni? Nie wiem, czy coś zmieni. Skoro wy nawet szczepicie dzieci z zapaleniem płuc, to co się musi wydarzyć, żeby dziecka nie szczepić, ja się pytam. Bo do mnie zadzwoniono nawet po śmierci Oli. To, to o tym kiedyś mówiłam. I zapytano się, kiedy ja przyjdę na szczepienie z Olą. Noż myślałam, że mnie szlag trafi. Zrobiłam oczywiście z tego straszną burzę, bo jak można dzwonić do matki, której zmarło dziecko kilka miesięcy wcześniej i przypominać jej o tym, że zalega ze szczepieniami. Dziecka, które w papierach ewidentnie było napisane, mówię teraz o Oli, miało aktywną postać padaczki lekoopornej, a takiego wała! Nie pójdę na szczepienie, bo mam dziecko chore. Przepraszam, mam, miałam, tak mówię tu o Oli. Wtedy byłam już świadoma. Natomiast nie byłam świadoma tego, że taką krzywdę wyrządzą mojemu dziecku w szpitalu lekarze i pielęgniarki pod osłoną nocy. Wtedy, kiedy ja zdychałam po porodzie, brzydko mówiąc. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że yy, ty, rodzicu jeden, drugi, czwarty, pięćdziesiąty, będziecie patrzeć na ręce tym, którzy biorą dzieci wasze na tak zwane zabiegi medyczne. Bądźcie czujni, życzę miłego dnia, dziękuję za uwagę i przepraszam za swoje emocje, ale naprawdę starałam się być delikatna. Do widzenia.